Siemanko widzowie, zapraszam na kolejny odcinek ze Stumble Guys. Jakbyście się pytaliście, czemu mam 11 koron i 830 trofea, no, straciłem swoje konto. No, Jurassic już nie będzie przez to konto. No, straciłam wszystkie moje dinozaury. No, chyba nie będziecie chcieli patrzeć, jak robię wszystko od nowa. A może? Możecie zobaczyć. No i grałam na Steamie, bo BlueStack mnie non stop wywalało. I był taki czarny ekran, w którym musieliśmy wycinać, żebyście chyba nie chcieli widzieć czarnego ekranu, no bez przesady. O nie. O nie! Spadł. Czemu jestem na samym początku? Co to się stało? Czyli pierwsza mapa będzie przegrana. Świetnie. Nie no. Dobra, cyk, cyk. Dobra, cyk. A, dobra. GG. Właśnie. Nie wiem, co tu się stało. Nie wiem, czemu mi dało na to trampolinę. O! O, będę miał łapkę w górę. O, możecie zostawić lajka oczywiście. Zaczynamy. Moim szambonurkiem. Dobra. Na mapa. Pierwsza mapa, oczywiście. Okej, to jest fajne. To jest fajne na początek. Gra, jakbyście się pytali, ktoś się do mnie dobija do drzwi. Więc pewnie to mój kotek, Rysiu. Bo Rysiek bardzo często chce zostać gwiazdą YouTube'a. Bardzo, że chce mieć 100 trylionów, jak to się nazywa, subów i 100 trylionów nieskończoność osłon. Tak jakby Rysiek, no, często przychodzi na moje filmy i patrzy, jak ja nagrywam. <laughs> Więc dobra, zaczynamy. Cyk! Cyk. O nie! Spadłem. O nie, cyk. Dobra. O, ktoś patrz, płacze. A ja dam, że i... O nie, płaczę. O! Bo to jest... Dobra, przegram. No. To będzie bot, bo jest Stumble coś tam.
Stumble Guys. O, jakiś nurek. Zielony nurek. No i spadł. Jest coś specjalnego. Już miałem boty. Na szczęście byłem już taki duży level, że już nie będzie botów. Nie powinno przynajmniej. Więc jest wszystko ładnie, pięknie. W ogóle zacząłem nagrywać powoli Fall Guys, no i Hungry Shark World, więc tutaj... O, tutaj jestem. Jak fajnie, dobra, bo teraz mogę sobie zrobić coś takiego. Jest. O nie, ała, nie, jest! Jakbym spadł, to bym się zdenerwował troszkę. Dobra, cyk, cyk. Ja tutaj już pokazuję wam takie mini taktyki od innych oczywiście youtuberów, bo ja dopiero no zaczynam i możecie zostawić subika, bo no, brakuje mi jeden sub do 200, więc bardzo bym zadowolony, jakbyście dali już tego jednego suba. A tutaj no ktoś dał panu minkarę. No dawaj, dawaj, ciebie i ciebie chcę zrobić. Aha. Aha! Co to się właśnie stało? Obroty spraw, nie wiem, co tu się stało nawet. Ja po prostu czekałem, chciałem strollować, ale oczywiście musiał mi ktoś uderzyć. Musiał. I przez niego przegrałem. Ale teraz zaczynamy pierwszą mapę. No nie, nie, nie lubię pivot pasza. Więc lecimy. Cyk i cyk. Dobra, jest jakiś bocik, bo ktoś stał w miejscu. Więc to będą boty. Dam uśmiechniętą minkę, bo jestem zadowolony. I już wiem, jak dawać te emotki, że nie te normalne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O, to inne. O nie! To inne. Po prostu spadłem. Chciałem się uratować jakimś cudem. A cyk, cyk. Cyk! O nie! Dobra, nie walło mnie. Ej, dawaj szybko, szybko, szybko. Nie! Jakby tego robota tak uderzyć, nie? To bym wygrał chyba. Dobra, wczytywanie. Teraz będzie Pivot Bash pewnie. Pivot Bash! O! Jak fajnie. Muszę się skupić, żeby być w finale. Ale pewnie... O! Mogę dać 4. Ha, ha, ha. Ha, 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 ha. Ha, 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 ha. Dobra, cyk. O nie! Nie! Zaliczył mnie? Nie zaliczyło mnie. Oczywiście. Dobra. Cyk. Cyk. Cyk! Aha. Co ja tu robię? Boty. Boty zostaw mnie.
Dobra, cyk, cyk. Więc teraz może sobie pójdę na środeczek. Może, dobra, tutaj nie lecę, ale tutaj cyk, przeleciałem przez środek i tutaj na barierkę, nie, nie na barierkę. Będę trzeci. Cyk, cyk, okej. <laughs> To robot wybiegł z tego. A. O, oglądam szeryf, nie no, szeryf. Szeryf. Wow, jak się... <laughs> Co oni robią? To są serio boty. To oglądasz jakiegoś... Nie, nie ciebie, o ciebie na przykład. Dobra, ktoś przychodzi, zaraz się okaże, że 15 tylko przejdzie. Cyk i cyk. Dobra. Są już wszyscy przechodzą. 16. Jak w Fall Guys to by przyszło, nie wiem, 40, 42, więc naprawdę o wiele, o wiele, o wiele, o wiele, o wiele, o wiele więcej. Zaczynamy. Stumble, stumble. Dobra. Tutaj pokażę wam fajną taktykę. No, jak na przykład leci tamto różowe i chcecie, no, trochę sobie utrudnić. Jak ktoś na przykład gra z kolegą i on na przykład, o, tutaj. Ej, to nawet chyba nie jest utrudnienie, to jest, znaczy to nie jest utrudnienie, to jest ułatwienie chyba nawet. Cyk. Nie, nie! Nie! Dobra. Cyk, cyk. Nie. O nie. Nie mogę przejść do finału. Co się dzieje? Dobra. Cyk, cyk. O, <laughs> zakręciłem tylko szambonulka. No dawaj szambonulek. No dawaj, no. Ja sobie, no i teraz wychodzą. Co tu się dzieje? Cyk. Teraz będzie piwo twarz pewnie. Ja nie lubię piwo twarza, ale nie chciałbym go na finał oczywiście. To jest fajne. O, spróbuję tutaj po barierce. Wątpię, że mi się uda, ale spróbuję. Cyk. Dobra, cyk, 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 cyk. Tutaj cyk, cyk, cyk. O nie, dobra. No i czemu tutaj?
Cyk. No to on chyba nie ma 16. Jeszcze powinno się trochę chociaż wywalić. No właśnie, więc ich dogoniłem. Nie. Dobra, cyk. Ostatnia osoba, chyba coś specjalnego. Jestem pewien, zaraz się przekonamy. Tak, tak. No. Ej, czemu normalnie tańczy? Jak ja. Dobra, czyli jesteśmy kumplami. Dobra. Teraz będzie. Dobra. Co będzie teraz? Teraz. Dobra. Uwaga. Nie, Vlog też chciałem na finał, ale też może być. Nie jestem. A, jestem budynkiem. Dobra, dobra. Nie. Cyk. Cyk, cyk. Cyk, cyk. Jest. Ej, chcę coś sprawdzić. Dajcie mi to jeszcze raz. Nie, dobra. Cyk. Dwa. Cyk! O nie. Jest! Jest! Dobra. Oni spadają, bye bye. Dobra. Mam nadzieję, że będzie teraz bombardment albo Hornet Drop chyba. Lost Temple. Timble. Dobra. Cyk, cyk. Nie, o nie, dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj koronę. Nie. <laughs> Ale mnie odłożyło tutaj. No, no świetnie, nie będziemy patrzeć na TikTok Stream? Co? Grę, dobra. Co w ogóle będzie? O! Like! Like! Motki. Mogę dać to. Użyj. Da. Teraz będzie. No! Okej. Stumble, stumble. Dobra, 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 skorzystam. Jestem na samym końcu. O, dobra. Już tutaj są boty, więc... Świetnie. Dobra. Cyk, cyk. Cyk, cyk. I cyk. Dobra, lecę, lecę, dawaj, dawaj. Podwójną spacją. Jestem. O, ktoś ma Cristiano Ronaldo. O, ale spadł. Ninja. Dobra. Ej, dwa Cristiano. Dwa Cristiano Ronaldo. Co tu się dzieje? Cristiano. Cristiano Ronaldo. Lubicie Cristiano Ronaldo. Dobra. Będzie. Teraz będzie. Nie wiem co. Din, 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 din. Rakiet grę. Jestem niebieski. Ej. Dobra. Oni tam przejmują. Widać naprawdę grubo. Aha! Co ja zrobiłam właśnie? Dobra, cyk! O nie! Jest! Nie!
Jest! Dobra, będę ich irytował. Dobra, zniszczę ją flagę, dlatego ją przejmę. <laughs> Ale ich się na mnie rzuciło! Dobra, jestem. Ja! Ale co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Będę ich irytował. Wow! Król spadł przy okazji, dobra. Nie, przejmują tam. Zostawcie to. Co tu się dzieje? Dawaj. Dawaj, niebieski. Wygrywamy. Dawaj tą flagę szybko. Nie. Nie! T-Rex! T-Rex! Mam problem. Jest. Jest! Wygraliśmy. Dobrze. Przechodzimy do finału i 7 osób. Co? 7 osób. Mniej osób o jedną, jak fajnie. Fajnie. Czy teraz stanie? Nie. Nie, co tu się właśnie stało? Lost Timble. Taką mapę to jest najgorsza. Znaczy na tą mapę. Czyli ostatnią, dobra. Dobra, dawaj. Cyk, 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 cyk. Dobra. Dawaj! Finish! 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 Dawaj, dawaj! Dobra, stroluję jej. Dobra, nie. Cyk! Finish! Udało mi się wygrać. Jak fajnie. Dadun 404. Grę. Dobra, na dzisiaj to wszystko. O, jeszcze lajka dodałam. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Jak wam się podobało, możecie zostawić subika i lajka. Ja was żegnam. Pa, pa!